Na cześć i chwałę Panu Bogu Wszechmogącemu w Trójcy Świętej Jedynemu, na pożytek nasz zbawienny czytaną Kościół Święty Matka Nasza, na święto Obrzezania Pańskiego, lekcję z listu świętego Pawła do Tytusa. Najmilszy, okazało się boska łaska Boga, Zbawiciela naszego, wszystkim ludziom poucza nas ona, abyśmy się wyrzekli bezbożności i żądz światowych i rozsądnie, sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa. <clears throat> Wydał On samego siebie za nas, aby odkupić od wszelkiej nieprawości i oczyścić nas sobie naród przyjemny i pełniący dobre uczynki. Tak przemawiaj i napominaj w Jezusie Chrystusie, Pan nasz. I Ewangelię zapisano u świętego Łukasza, tylko słów Bożych uszanowanie powstawszy, posłuchajcie. Ujrzały wszystkie ziemi krańce zbawienie Boga naszego, okrzyki wznoście Bogu wszystkie ziemie. Obwieścił Pan zbawienie swoje w obliczu narodów, ujawnił swą sprawiedliwość. Alleluja, alleluja. Wielokrotnie mówił Pan Bóg onego czasu, gdy nadszedł dzień ósmy, w którym należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, zapowiedziane przez anioła, zanim się w łonie poczęło. Dzisiaj po mszy świętej będzie nabożeństwo z okazji święta i pierwszego czwartku miesiąca, także będzie dzisiaj Różaniec Święty przed Najświętszym Sakramentem ołtarza. Pierwszy czwartek miesiąca to jest zawsze ten dzień, w którym Kościół wzywa do modlitw za kapłanów. Ojciec Święty Pius XI napisał w 1935 roku encyklikę Ad Catholici Sacerdotii, w którym zapowiedział wotywę ku czci Chrystusa Wiecznego Najwyższego Kapłana, która w roku następnym została opublikowana. W tym pierwszym czwartku miesiąca też zawiera się pierwsza sobota miesiąca, to znaczy było takie nabożeństwo przez salwatorianów, zwłaszcza propagowane, by w pierwszą sobotę miesiąca modlić się za kapłanów. To wszystko by także zlało się w Wielki Czwartek w latach 30. w jeden dzień. Jutro msza o 7:20 jest oktawa świętego Szczepana, pierwszego męczennika, a także pierwszy piątek miesiąca. Tak więc jutro msza o 7:20, w sobotę msza o 40. Jest to pierwsza sobota miesiąca i oktawa świętego Jana Apostoła i Ewangelisty. W niedzielę Najświętszego imienia Jezus msze 8:15 i 9:50. W Trzech Króli również 8:15, pierwsza msza i 9:50. Tak więc w niedzielę w Najświętszego imienia Jezus Święto i w Trzech Króli msze 8:15, 9:50. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Oktawa Bożego Narodzenia to jest jednocześnie święto Obrzezania Pańskiego, jako że na ósmy dzień obrzezywali Żydzi swoich chłopców. Ten akt miał wartość zbawczą ze względu na przyszłą ofiarę Chrystusa. W ten sposób poprzez obrzezanie dzieci obarczone grzechem pierworodnym uzyskiwało usprawiedliwienie ze względu na Pana Jezusa. Tak więc był to wielki radosny dzień, w którym pozbywano się grzechu pierworodnego z dziecka płci męskiej. U dziewczynek było to trochę inaczej. Natomiast Pan Jezus Chrystus nie miał oczywiście w sobie żadnego grzechu, bo sam był świętością, było święte Jego bóstwo, źródło wszelkiej świętości, ale też Jego człowieczeństwo przez unię hipostatyczną było najświętsze. Widzieliśmy to w takich momentach jak przemienienie Pańskie na górze Tabor, kiedy chwała oblicza Pańskiego była tak wielka, że święci apostołowie nie mogli jej tej chwały znieść. Zatem dzisiejsze święto Obrzezania Pańskiego jest świętem, w którym Chrystus okazał swoje posłuszeństwo prawu Starego Testamentu, któremu nie podlegał, ale ze względu na nas wypełniło się w nim to, co przepisy prawa mojżeszowego przewidywały. Jednocześnie można powiedzieć, że ta zapowiedź znalazła ujście w tym, co się z Chrystusem działo i znalazła Jego po prostu obrzezanie, było takim początkiem widocznego przelewania za nas krwi. Już wcześniej Chrystus za nas się ofiarowywał jako malutkie dzieciątko Jezus, a od tej pory poprzez obrzezanie po raz pierwszy widzimy Jego ofiarę, przelanie krwi, poddanie się bolesnemu zabiegowi, rytowi po to, ażebyśmy my mieli zbawienie, ażeby Jego przenajdroższa krew zaczęła się lać przeobficie i zlewać się na nas. Przenajdroższa krew, która zaczęła płynąć w żyłach, w serduszku Pana Jezusa, gdy był pod niepokalanym sercem Maryi. Pomyślmy o tym, krew Żyły doprowadzają i odprowadzają krew z serca. I właśnie krew jest tym, co czyni serce sercem. To jest taka przepompownia, która daje życie i w Chrystusie to życie Najświętszego Serca było szczególnego rodzaju życiem. Było życiem całkowicie Bożym. I Najświętsze Serce Pana Jezusa, ten organ odpowiedzialny za życie, jest również odpowiedzialny za miłość. Jest wyrazem miłości, miłosierdzia Chrystusa, Jego wielkiej, największej miłości. Przenajdroższa krew Chrystusa służy temu, by serce Jezusa mogło dla nas, dla naszego zbawienia bić. By wszystko, co Najświętsze Serce zamierzało dla nas, dla naszego zbawienia, stało się naszym udziałem. Ta przenajdroższa krew Chrystusa powstała w łonie Najświętszej Maryi Panny. Z jej ciała. Tak chciał Bóg, tak chciał Duch Święty. I stąd też imię, które otrzymał Chrystus, otrzymał przez Archanioła Gabriela, tego, który był posłany jako mający zwiastować początek zbawienia. To, że Bóg miał się stać człowiekiem. Jeszcze są to, które tutaj widzimy, są przenajświętsze i przepiękne. Przepiękne. To nadanie imienia Jezusa było też, imię Jezus było tak ważne, że aż Kościół Święty osobne święto Najświętszego imienia Jezus ustanowił. Już w średniowieczu Franciszkanie obserwanci głosili chwałę Najświętszego imienia Jezus, propagowali to nabożeństwo. Święty Bernardyn ze Sieny, a jego uczeń święty Jan Kapistran przyniósł to nabożeństwo do Polski, do Krakowa, gdzie głosił kazania na rynku krakowskim i w imię imienia Jezus czynił wielkie cuda. Również Dominikanie mieli nabożeństwo, nawet cały różaniec do imienia Jezus, a w końcu powstał zakon imienia Jezus, Towarzystwo Jezusowe, które szczególnie miało taki cel, by Najświętsze imię Jezus było poznane na całym okręgu ziemskim. By na to imię Jezus zginało się wszelkie kolano istot ziemskich, podziemnych i tych, które są już w niebie. Dlatego klękamy przed naszym Panem Jezusem Chrystusem i w ten dzień oktawy Bożego Narodzenia możemy takie ćwiczenie duchowe przeprowadzić i uklęknąć przed Panem Jezusem, który króluje ze żłóbka i chce, by Jego królowanie, Jego imperium ogarnęło cały świat, bo jest On królem miłości i chce, by Jego miłość dała światu zbawienie. Zbawienie, które daje Chrystus, jest jedynym zbawieniem. Nie ma innego zbawcy jak Chrystus. Nie ma innych dróg do nieba jak tę, którą wyznaczył nam nasz Pan Jezus Chrystus. Nie ma innego dzieła zbawczego jak Chrystusowe, przez które moglibyśmy się zbawić. I nie ma innej Matki Bożej jak Maryja. Nie ma innej Matki Bożej. Nie ma żadnej niewiasty, która by porodziła Boga człowieka. Boga człowieka, który jest Bogiem, który ma osobę boską jako taką. Nie ma nikogo, kto by, żadnej niewiasty, która urodziłaby Zbawiciela, który jest Bogiem i człowiekiem. Myślę, że warto jest tutaj Najświętszej Marii Pannie też szczególnie podziękować za to, że dała nam Chrystusa i że tak wiernie współpracowała z Nim dla naszego zbawienia. Warto jest sobie dzisiaj również Matkę Bożą obrać za szczególną patronkę, jako tę, która w nadzwyczajny sposób interweniuje ciągle za nami, jest Matką Bożą nieustającej pomocy i ciągle cały czas przybywa nam z pomocą. Ale my musimy tutaj mieć choć odrobinę dobrej woli. Chcieć być jak aniołowie, jak choćby nasz anioł stróż, który wykonuje polecenia Matki Bożej najwierniej i z największą przyjemnością, uważając to sobie poczytując to sobie za tytuł do nadzwyczajnej chwały, że może być na usługi Matki Bożej. Maryja jest Matką Bożą Anielską i będzie wysyłała święte duchy dla naszego ratunku wtedy, kiedy świat i szatan będzie nas próbował zgładzić, a każdy grzech dobrowolny jest zagładą naszej duszy i wtedy, kiedy będziemy również krnąbrni i nieposłuszni świętej woli Boga. Zatem postarajmy się Matkę Bożą w taki sposób potraktować, by była prawdziwie naszą królową, Panią, Władczynią i nauczycielką prawdziwego życia duchowego. To jest istotne, ponieważ życie duchowe jest pełne niebezpieczeństw, pełne meandrów, które powodują, że można się w nich pogubić, a Maryja, która jest najmędrszą ze wszystkich niewiast, jest matką dobrej rady, da nam takie rady, taki sposób działania nam podpowie, byśmy mogli być najlepsi w tym, co mamy uczynić. Najlepsi w drodze do nieba, najlepsi w wykonywaniu cnót i w zdobywaniu tych zasług, które powinniśmy zasługiwać. Bo każdy z nas wedle Bożego porządku ma inne zadanie w Kościele Bożym. Każdy jest inny, każdy umiłowany jest przez Pana Boga i każdy ma wielką rzecz do wykonania. Ma mieć współudział z nas każdy w dziele odkupienia naszego Pana Jezusa Chrystusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Matko Boża Bolesna,
Módl się za nami.
Święci Aniołowie,
Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
Święty Janie Chrzcicielu.
Módl się za nami.
Alma Redemptoris Mater, quae per via caeli porta manes, et stella maris succurre cadenti, surgere qui curat populo, tuque genuisti natura mirante, tuum sanctum genitorem. Virgo prius ac posterius, Gabrielis abore, sumens illud ave, peccatorum miserere.